Proszę o uśmiech. Asuan, czekając na felukę. Tak. I już na felukę.
W wojnie światowej został dowódcą Home Fleet i zginął storpedowany na początku pierwszej wojny światowej na krążowniku Hampshire tuż yy, u wybrzeży Or Orkadów na Morzu Północnym. Pozostawił po sobie wyspę na, yy, zwaną botaniczną, na której yy, rosną jego staraniem wszelkie gatunki yy, roślinności. A nie, do Agihana nie idziemy. To jest coś ciekawego. Ten Agihan, on zmarł około trzydziestu lat temu chyba, czy nie mniej, i rzecz jest zupełnie współczesna, tylko ładny widok. Natomiast, proszę Państwa, tutaj jest hotel Katarakta. E, ulubiony hotel e, przez e, w czasie drugiej wojny światowej, z uwagi na to, że był ekskluzywny i bardzo tani, bo turystów nie było, przez naszych oficerów i żołnierzy, którzy tutaj na przepustki z Brygady Karpackiej przyjeżdżali.
Mauzoleum.
We szeregu pamięci pytają, idziemy, proszę Państwa, do Wyspy Botanicznej najpierw, ponieważ ona jest zamykana potem.
Wyspa Elefantyna. Nazwa pochodzi od kształtu skał, które przypominają leżące słonie.
Przypłyniemy, stąd odpoczniemy. Elefantynę mamy tutaj, to jest wyspa Elefantyna. Tak, tak.
Hotel Katarakt.
Ale po prostu yy, kamienie zagradzały. Nie, niewielka, tylko że one
Roślinność Elefantyny. A to już wyspa Lorda Kitchenera, zwana Wyspą Botaniczną. Wszelkie gatunki drzew ściągał na tą wyspę i sadził.
O, proszę nam zrobić.
Ah mais non, en fait,
Kolejna ciekawostka, no aż, aż przykro stąd odchodzić. Poprzednie ujęcie było to tak zwane drzewo butelkowe. A teraz widoczek na Asuan z wyspy botanicznej. Nareszcie <clears throat> właściwy człowiek na właściwym miejscu.
Potem wrócić centralną alejką.
Siesta poobiednia. Przedtem była palma butelkowa, a to jest tak zwana palma betonowa. Pustynne lotnisko w Abu Simbel. Abu Simbel, najdalej na południe wysunięta część Egiptu. Sztuczna góra, w której znajduje się świątynia. Widok na jezioro Nasera. Abu Simbel. Dwie świątynie Nefertari, czyli żony króla Ramzesa drugiego oraz poświęcona jemu samemu. Świątynie te obecnie stoją na wzgórzu nad jeziorem Nasera. Poprzednio znajdowały się sześćdziesiąt pięć metrów niżej i kilkaset metrów dalej, w miejscu, gdzie teraz wszystko zalała woda. Zostały rozłożone kamień po kamieniu, przetransportowane i postawione w nowym miejscu.
Skonstruowano w ten sposób, że zbudowano dwie ogromne kopuły. Proszę Państwa, żelazo kopuły została budowana świątynia, której fasadę tu widzimy. Następnie ona, przeciwko jest sanktuarium, po bokach są, yy, są skarbce yy, świątynne.
Te wzgórza po drugiej stronie należą już do Sudanu.
To jest tylko bardzo mała osoba.
Tak samo wody Nilu, które utworzyły jezioro Nasera, to również jest państwo sudańskie. Jesteśmy dokładnie na granicy. Świątynia Ramzesa drugiego. Wejście do świątyni Ramzesa drugiego.
Le nez, il est où? Dans le sable, ou bien par terre. Le nez par terre, dans le sable, il aurait pu présenter la tête dans l'autre sens, mais non, il a insisté de montrer le nez comme ça, en symbole de...
Prawdopodobnie miejsce, gdzie stał sarkofag Ramzesa drugiego. Jesteśmy w świątyni przeniesionej na wzgórze, gdyż w miejscu, gdzie poprzednio stała, jest jezioro Nasera.
Où il y a la présentation du roi Ramsès deux qui fait une offrande devant.
Nawa boczna tej samej świątyni. Wejście do świątyni Nefertari. Malunki podobne jak w świątyni Ramzesa drugiego.
Et on voit ici, c'est un des Ramsès, c'est Ramsès deux, et on voit des scènes de couronnement. Qui est en train de couronner? Deux dieux que vous connaissez au moins de nom. Par exemple, les reines, elles aussi, ont le droit d'avoir des noms qui sont mis à l'intérieur de cartouches.
Jesteśmy wewnątrz góry, w której również została zabudowana świątynia Ramzesa drugiego. Tak wygląda wnętrze, które zostało obłożone kamieniami. Część zaś została wykorzystana na przeniesienie świątyni. Z zewnątrz również bloki kamienne zostały ułożone w ten sam sposób, jak wyglądało to w miejscu, gdzie obecnie jest jezioro Nasera. Siódma godzina podróży drogi Asuan Hurghada. Jesteśmy na trasie Quena, wybrzeże Morza Czerwonego, sto sześćdziesiąt kilometrów przed nami. Fragment pustyni.
Port w Hurghadzie w oczekiwaniu na wypłynięcie na rafy koralowe. Nasz stateczek w dali obecne. Wreszcie wypłynęliśmy.
Trochę ciasno.
Wyjście z portu z Hurghady. Płyniemy na rafy kora koralowe. No, oczywiście koledzy Amerykańcy.
No właśnie, jak dobrze widać, im dalej, tym bliżej, jak idzie pani Liza. Ale ostrożnie pan się tam nie gubi.
Piękny kolorek ma morze. Aż wierzyć się nie chce, że możemy, może mieć taką barwę. Hurghada, wyprawa na rafy koralowe. Nasze pojazdy, plaża. Wiaterek trochę wieje, ale w sumie jest bardzo przyjemnie. Przy ciężkiej pracy. Pełno takich stateczków wokół rafy. Powrót z Wyspy Koralowej. Środek zimy.
Tak.
Hurghada. Za kilka lat lazurowe wybrzeże Morza Czerwonego.
Aha.
Wylądował, parachut zwinął.
Autobus Hurghada Kair. Kolory morza Hurghada.
I takie, takie pianki są na te.